Jarosław Łapeta, inspektor do spraw promocji i funduszy pozabudżetowych Urzędu Gminy w Mykanowie.
Trochę niżej niż wchodziło się dotąd do, do urzędu gminy się wchodzi, ale przynajmniej z tego, co widzimy, jest przyjemniej. Rozumiem, że ta obsługa tych interesantów, którzy chcą złożyć różnego rodzaju dokumenty w gminie Mykanów się polepszyła.
Myślę, że tak, a historia tego miejsca wywodzi się z projektu, który był realizowany w roku dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące jedenastym. Stawiamy na jakość i doświadczenie Urząd Gminy w Mykanowie, finansowany z Europejskiego Funduszu Spo-, Społecznego. I właśnie w tym projekcie jednym z działań było właśnie powstanie Biura Obsługi Interesanta jako miejsca, w którym klient może załatwić większość rzeczy oraz uzyskać niezbędne informacje do spraw załatwianych w tym urzędzie.
Czyli nie, powoli eliminujemy taką sytuację, że jesteśmy odsyłani od drzwi do drzwi, tak, tylko w jednym miejscu zdobywamy informacje, możemy złożyć dokumenty.
Tak, dokładnie. Chodzi o to, żeby ta taka idea jednego okienka, która jest modna w naszym kraju, wchodziła w życie, była wdrażana i tutaj Biuro Obsługi Interesanta Urzędu Gminy w Mykanowie świadczyć ma właśnie takie usługi.
Na pewno to jest miło i sympatycznie. Sympatyczne panie obsługują wszystkich interesantów, ale może już jest tak, że online można załatwić jakąś rzecz, albo może już kilka rzeczy.
Tak, oprócz tego, że tutaj powstało miejsce do obsługi interesanta, można by powiedzieć na żywo, gmina Mykanów ma swój, swoje usługi oferowane na platformie SEKAP, czyli tym śląskim elektronicznym systemie obsługi administracji publicznej, gdzie większość rzeczy, które nie wymagają kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub też osoby posiadające taki podpis mogą bez problemu złożyć formularze za pośrednictwem tej platformy.
Tam stoi w rogu taka ładna skrzyneczka i są ankiety dotyczące tego, jak to biuro mogłoby lepiej funkcjonować. Ona się zapełnia, czy mieszkańcy są tak zadowoleni, że już nic nie piszą?
Zapełnia się i są to wnioski do ewaluacji systemu zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden, który Urząd Gminy w Mykanowie posiada od dwa tysiące jedenastego roku.